Ta liga ENBL jest bardzo dobra w przypadku, że się ma młodych zawodników, tak jak jest mnóstwo młodych zawodników, tak jak jest w naszej sytuacji. I w razie, żebyśmy nie mieli tyle kontuzji i chorób i tyle tam zmian, to by, myślę, że było bardzo, bardzo dobrym doświadczeniem, bo się spotka z różnymi sposobami grania w kosza, z zespołami z różnych państw. W naszej sytuacji konkretnie ta część meczu, który graliśmy w domu, była ok, natomiast wjazdy nam troszkę, nazwijmy tak, nie byliśmy w komplecie, więc niekoniecznie mieliśmy możliwość potrenowania i walczenia na maksa. Natomiast zawodnicy, którzy byli na tych meczach, dali z siebie wszystko, a do tego mieliśmy możliwość tam sprawdzenia niektórych ustawień w obronie albo w ataku i z tego punktu widzenia myślę, że jednak ta liga była korzystna dla nas.
No to, aha, czyli jednak, bo tak właśnie chciałem zapytać, czy realnie ta liga wam cokolwiek dała, ale no to w zasadzie już pan odpowiedział, że jednak coś dała.
Myślę, że więcej dała niż nie.
Trenerze, przerwa przed wami, nie gracie w pucharze, wiadomo, później przerwa na kadrę, więc dużo, dużo czasu chyba w końcu, który możecie poświęcić na trening, bo tak generalnie przez ostatnie 2 miesiące to nawet jak był czas na trening, to nie było ludzi, żeby ten trening przeprowadzić w normalnych warunkach.
Tak, to się zgadza. Mi przez półtora miesiąca, przez ostatnie 2 miesiące zrobiliśmy 4 treningi 5 na 5, co jest katastrofalną sytuacją. Natomiast w tej chwili, znaczy to było spowodowane kontuzjami, chorobami i krótką rotacją, bo to jest, wygląda w przypadku krótkiej rotacji to wygląda tak, że jak dochodzi do jakiegokolwiek problemu, to zdarzy się taki domino efekt, bo zawodnicy są przeobciążeni albo obciążeni w inny sposób i zaczną się sypać kontuzje. W tej chwili wykorzystamy pierwszych parę dni na wyleczenie tych kontuzji, które mamy i chorób, no bo Rakoczewicz niestety nadal jest chory. I od poniedziałku dalej poświęcamy ten czas. Mam nadzieję, że już będziemy w komplecie, że będziemy mogli normalnie trenować 5 na 5, że będziemy mogli popracować i nad szybkim atakiem, nad zbiórką, ale przede wszystkim nad obroną w końcu w takich warunkach jakby intensywności meczowej.
No to właśnie, o to chciałem dopytać. 2 tygodnie ponad będziecie mieli do meczu ze Śląskiem. Ta obrona jest priorytetem w tym momencie, bo no dużo tych punktów tracicie, nie ma co ukrywać ostatnio.
Tak, my nie mamy tyle problemu z zdobywaniem punktu, co mamy problemy z zatrzymaniem przeciwnika, ale to jest tak, jak mówię, związane z niektórymi problemami, które mieliśmy. Ten czas teraz wykorzystamy właśnie przede wszystkim na trening obrony. 23 planujemy też sparring ze Spójnią.
w którym będziemy już próbować te nowe ustawienia w obronie i to jest to, co jest naszym priorytetem.
Okej, to jeszcze jedno pytanie. Czy jakaś zmiana trochę też koncepcji gry, jeśli chodzi o atak, się szykuje? Chce pan coś nowego tutaj wdrożyć w ciągu tych 2 tygodni, 2,5, chociaż to też no, za dużo czasu nie ma tak naprawdę na nowinki.
Tak, przede wszystkim trzeba tutaj wprowadzić AJ'a do gry, wprowadzić do tego, żeby poznał kolegów, bo było już widać w tym meczu w Anglii, że to jest zawodnik, który świetnie obsługuje i strzelców, i podkoszowych. I ty, szczególnie podkoszowi, muszą się przyzwyczaić na te podania, które dostały od jego, bo dostały podania w naprawdę dobre sytuacje, z których trzeba tylko wykończyć. I myślę, że ten AJ właśnie nam wprowadzi dużo, dużo tego dobrego i trochę odciąży z Nowaka i z Jamesa to rozgrywanie, więc myślę, że priorytet w ataku jest właśnie wprowadzić AJ'a do gry, żeby on poznał kolegów i żeby koledzy poznali w jakichś momentach dostało tą piłkę.
A jak on zdrowotnie po tym meczu środowym, bo tam uraz na samym początku spotkania już złapał?
Tak naprawdę on za każdym razem jak schodził z boiska, to schodził na własną prośbę, bo miał problemy ze skurczami w łydce.
Czyli co, fizycznie nie jest gotowy do grania?
Ja powiem tak, dziś i jutro sztab medyczny robi badania, dlaczego doszło do tego, że ma te problemy. Na pewno nie jest w takiej typowej jeszcze meczowej formie, w której zawodnik jest, jak jest cały czas w graniu, no bo tych 14 dni przerwy w Stanach jednak jest dużo. Natomiast myślę, że właśnie to są te dni, o których mówiłem parę dni, żeby wyjść z tych wszystkich problemów, żeby ustalić, gdzie są medyczne takie, nie wiem, przeszkody, które trzeba przeskoczyć i od poniedziałku startujemy z normalnymi 5 na 5 treningami.